Tak jak zapowiadałem, witam i zapraszam na odcinek o Edenie Hazardzie, czyli o bohaterze dla mnie najgłośniejszego, może nie najgłośniejszego, najważniejszego transferu tego letniego mercato. Dlaczego niekoniecznie najgłośniejszego? Ponieważ moim zdaniem, gdyby Belg przez ostatnie sezony nie wysłał między wierszami, albo nawet bezpośrednio, czy to przez swojego ojca, czy samemu wypowiadając się w poszczególnych wywiadach takich sygnałów, że prędzej czy później on da się pokroić za transfer do Realu Madryt, to dzisiaj o tym transferze mówiłoby się zdecydowanie więcej, gdyby ta transakcja od samego początku, od A do Z była przeprowadzana w ciszy. Tymczasem okazuje się, że tak naprawdę za moment większym echem odbije się odejście João Felixa z Benfiki, czy to do Atletico, czy do Manchesteru City, bo w momencie, kiedy nagrywam ten film, jeszcze nie wiadomo, gdzie ta perełka portugalskiego futbolu wyląduje. Natomiast jeśli chodzi o Hazarda, w zasadzie wszystko było jasne już od tych ostatnich mistrzostw świata, że Real Madryt będzie musiał tego zawodnika ściągnąć, ponieważ wszystkie znaki wskazywały, wszystkie drogi Edena Hazarda prowadziły na Santiago Bernabeu. To jest człowiek, który gra w piłkę dlatego, że podziwiał Zinedina Zidana, któremu bardzo zależało na tym, żeby pracować z Zizou i który po prostu marzył o przejściu na Santiago Bernabeu. I znalazłem nawet taki ciekawy cytat znanego angielskiego eksperta Graema Sounessa, który stwierdził, że gdyby Hazard miał nieco inny charakter, taki bardziej powiedzmy w stylu Paula Pogby czy Neymara, to on już dawno po prostu by opuścił Chelsea, już dawno trafiłby do Realu Madryt, bo kto by go nie chciał, pyta Graham Souness, czy Barca, czy Real Madryt, czy Bayern. Eden Hazard to jest zawodnik, który dostosuje się praktycznie do każdej drużyny. Słuchałem przedwczoraj takiej dłuższej rozmowy z Roberto Martinezem, selekcjonerem reprezentacji Belgii, w programie El Larguero i on zwrócił uwagę na to, że Eden Hazard to już nie jest tylko jeden z najlepszych piłkarzy grających jeden na jednego na całym świecie, ale to jest też lider, być może niekoniecznie najgłośniejszy, natomiast taki lider, który potrafi eksponować te swoje atuty z myślą o drużynie. Zaraz do tego wrócę. I to jest też człowiek, któremu już nie zarzuca się takich rzeczy, jakie zarzucano chociażby w ostatnich latach. Tutaj znalazłem między innymi takie cytaty, które nie pasują do tego dzisiejszego Edena Hazarda. Dick Advocaat sugerował, że na przykład brakuje mu charyzmy. George Leekens sugerował, że nie pracuje wystarczająco dużo. Były selekcjoner także reprezentacji Belgii Marc Wilmots stwierdził, że po prostu momentami bywa leniwy. Natomiast Eden Hazard, no kto wie, być może troszkę w tej Chelsea się rozleniwił. Oczywiście ten ostatni okres, czyli finał Ligi Europy, tego nie pokazuje. Natomiast na pewno potrzebował takiego bodźca, który jeszcze popchnie go dalej, żeby stać się piłkarzem, który po tej erze Ronaldo i Messiego będzie w stanie wejść gdzieś między tę dwójkę. Myślę, że jeśli chodzi o same umiejętności, to jest nierealne. Natomiast żeby powalczyć nawet o złotą piłkę.
Myślę, że Eden Hazard ma wszelkie papiery ku temu, by tak się stało, gdyby Real Madryt oczywiście walczył o Champions League w następnym sezonie. Jak zmieni się Real po przyjściu Edena Hazarda? Myślę, że to jest jeden z najciekawszych wątków, ponieważ Hazard najlepiej czuje się albo na pozycji ofensywnego pomocnika, dziesiątki za napastnikiem, albo grając jednak z lewej strony, jako lewoskrzydłowy ścinający do środka, często szukający strzału. Kto straciłby zatem na takim transferze? Prawdopodobnie Vinicius, który najlepiej czuje się właśnie na tej pozycji, który nie pojechał teraz na Copa America i pojawiły się nawet takie informacje, Marca nawet pisała o tym na okładce, że wychowanek Flamengo jest nawet zadowolony, że Tite nie powołał go na Mistrzostwa Ameryki Południowej, ponieważ będzie miał czas, żeby spokojnie przygotować się do tego sezonu. Natomiast Vinicius grający z prawej strony to jest Vinicius, który jednak troszkę się dusi. No i oczywiście ktoś może powiedzieć, że to brzmi troszkę absurdalnie, że do Realu Madryt trafia jeden z najlepszych piłkarzy na świecie, bo myślę, że Hazarda w takiej piątce należy z definicji umieścić i straci na tym brazylijski talent, który zagrał ledwie kilka dobrych spotkań. Tak, ale wydaje mi się, że jeżeli Real ściąga gościa na poziomie kilkudziesięciu milionów euro, to jednak na niego też będzie liczył i też będzie chciał tego zawodnika harmonijnie, słowo klucz, rozwijać. I ciekaw jestem po prostu, jakie decyzje podejmie Vinicius, ponieważ wydaje mi się, że to jest chłopak, który złapał już taki apetyt na podstawie tego, co pokazał w meczach Realu Madryt, że on nie będzie palił się do odejścia na wypożyczenie. Wiadomo, że jego chciał sprowadzić Ronaldo do Realu Valladolid i tak dalej, i tak dalej, że chciałaby go w zasadzie minimum połowa klubów Primera Division, ponieważ on byłby w stanie podnieść jakość w zasadzie wszystkich tych klubów. Natomiast, no właśnie, jeśli już zasmakujesz tej gry w Realu Madryt, gdyby pewnie ten Vinicius w ogóle nie grał w tym swoim pierwszym sezonie, to podejrzewam, że gdyby teraz zgłosił się właśnie klub pokroju Realu Valladolid, Realu Sociedad, coś w tym stylu, czy Espanyolu, no chyba nawet bardziej Espanyolu, biorąc pod uwagę też, jak tam się rozwinął Marco Asensio, to Vinicius by poszedł. Natomiast teraz jestem po prostu ciekaw, ale jest też taka opcja zachowująca i Hazarda, i Viniciusa w jedenastce, to znaczy Hazard grający za napastnikiem, a Vinicius grający faktycznie z lewej strony, natomiast moim zdaniem wtedy obaj panowie by sobie zbyt często wchodzili w paradę na boisku. Tak więc jak to wszystko sobie poukłada Zinedine Zidane? Jeśli znajdzie miejsce dla Viniciusa z prawej strony, jeśli Vinicius się dostosuje, czapki z głów, ale tak czy inaczej ktoś na tym straci, ponieważ jeśli będziemy się tak zastanawiać nad tą jedenastką Realu Madryt na kolejny sezon, to wiadomo, będziemy tam dywagować, czy jednym napastnikiem, czy dwoma. Luka Jovic z pewnością lepiej by się czuł z Karimem Benzemą niż sam, to bez dwóch zdań. Eden Hazard może zagrać jako fałszywa dziewiątka, natomiast moim zdaniem tego Zinedine Zidane w ogóle nie przewiduje. Natomiast jeśli jakkolwiek sobie porozpisujemy ten Real Madryt, nawet grający trójką obrońców z Carvajalem i Marcelo bądź Ferlandem Mendim na wahadłach, To raczej trudno znaleźć miejsce dla takiego zawodnika jak Isco, więc wydaje mi się, że to on będzie najbardziej poszkodowany, już abstrahując od tego, że wraca James Rodriguez, że teraz Real będzie musiał pozbywać się bardzo dużej liczby zawodników, że nawet Mariano Diaz powiedział w wywiadzie dla Marki, że jemu bardzo zależy na tym, żeby się przebić. Tak więc Zinedine Zidane teraz będzie miał absolutnie multum opcji. I ciekaw jestem faktycznie, ile jest prawdy w tych na przykład doniesieniach, że Zizou ma przekonanie do Marco Asensio i że będzie chciał tego zawodnika zostawić, ponieważ jeśli przyjdzie Eden Hazard, to można to też zestawić tak: Hazard z lewej, Benzema wyżej, tam Jovic to już jest kwestia w tym momencie marginalna, i z prawej strony Marco Asensio. Bale'a chyba nie ma sensu liczyć, Jamesa Rodrigueza chyba też nie ma sensu przynajmniej w tym momencie liczyć, ponieważ jeżeli ktoś w tym momencie przywiezie jakiekolwiek pieniądze, pewnie nawet za wypożyczenie tych zawodników z opcją wykupu, tak jak w przypadku Bayernu, to Florentino Perez sam zabierze tego Jamesa czy Bale'a, zawiąże mu jeszcze wstążkę i sam odwiezie na lotnisko i wyśle go gdziekolwiek będzie taka po prostu potrzeba, więc... A jeszcze jedna ciekawostka, bo mówimy o tych wszystkich zawodnikach, jest jeszcze ten niezmordowany Lucas Vazquez, na którego miejscu odchodziłbym raczej z Realu Madryt, no bo raczej przy takiej konkurencji to nie ma sensu nad czymkolwiek się zastanawiać. Natomiast jest jeszcze jeden chłopak, Rodrigo, o którym mówi się najmniej, chłopak podążający troszkę drogą Viniciusa, kupiony już wcześniej, natomiast teraz dołączy do Realu Madryt i wydaje mi się, że przez tę mnogość zawodników ofensywnych on może zostać wypożyczony, bo raczej trudno mi sobie coś innego wyobrazić. A w kontekście Rodrigo taka ciekawostka, w tym samym programie w audycji El Larguero wypowiadał się Edmilson, mistrz świata z Brazylią, były zawodnik m.in. Barcelony, bardzo dobrze śledzący rynek brazylijski i on, oceniając Real Madryt pod kątem następnego sezonu, zwrócił właśnie uwagę konkretnie na to imię, czyli Rodrigo. I on stwierdził, że Rodrigo to jest zawodnik dużo lepszy niż Vinicius, 10 razy lepszy. I wiadomo, że pewnie cytaty wszystkiego nie oddadzą, ale jak tak słuchałem tego Edmilsona, to odnosiłem takie wrażenie, jakby tutaj miał przyjść do Realu Madryt jakiś Messi, że ten zawodnik po prostu przerasta tego Viniciusa o klasę. Dlatego sam jestem bardzo ciekaw tego, co ten piłkarz zaprezentuje. Natomiast wydaje mi się, że cokolwiek to będzie, to to wszystko odbędzie się na wypożyczeniu. Jedno jest pewne, Eden Hazard od samego początku będzie miał bardzo duży kredyt zaufania od Zinedina Zidana, nie za kwotę, bo dzisiaj 100 milionów euro nie robi żadnego wrażenia. Raczej powiedziałbym, że Eden Hazard to jest absolutna promocja, natomiast biorąc pod uwagę to podejście Zizou do Belga jeszcze sprzed ostatnich lat. Zinedine Zidane miał powiedzieć Florentino Perezowi, gdy Eden Hazard grał jeszcze w Lille, że kupiłby tego piłkarza z zamkniętymi oczami, a w 2015 roku miał stwierdzić, że po Cristiano i Messim Eden Hazard jest zawodnikiem, którego Zizou najbardziej lubi oglądać. Pojawiła się nawet gdzieś taka informacja, nie wiem czy to prawda, że Eden Hazard miał spotkać na swoich wakacjach Roberto Carlosa i poprosić tego zawodnika, by ten przekonał Florentino Pereza właśnie do ściągnięcia zawodnika Chelsea. Zresztą Eden Hazard wielokrotnie odrzucał możliwość przedłużenia kontraktu z Chelsea po to, żeby wreszcie trafić do Realu Madryt. Pod jakim kątem Eden Hazard musi zmienić się w Realu Madryt? Wydaje mi się, że ten piłkarz musi w tym momencie bardziej myśleć o sobie niż o drużynie. Ja wiem, że brzmi to dość dziwnie, natomiast jeśli przeczytacie sobie poszczególne wypowiedzi Edena Hazarda bądź ludzi, którzy mieli z nim do czynienia, oni wszyscy podkreślają, że to jest zawodnik bardzo pracujący dla drużyny. Znalazłem taki cytat z samego Edena Hazarda. On powiedział, co to znaczy dobrze grać? Najlepszym przykładem jest spotkanie w barwach reprezentacji Belgii. Mój najlepszy mecz rozegrałem z Brazylią na mundialu, gdzie ani nie strzeliłem gola, ani nie asystowałem. I to najbardziej lubię robić. Nie myślę o golach ani o asystach, tylko o tym, żeby dawać z siebie wszystko. Dla mnie dobry sezon to nie jest ten, w którym strzelam 40 goli. Dla mnie dobry <laughs> sezon to jest ten, w którym wygrywam coś na koniec właśnie. Biorąc pod uwagę charakterystykę Karima Benzemy, a także to, jak grał Cristiano Ronaldo i jak Real Madryt tęskni za tymi dziesiątkami bramek Cristiano Ronaldo, który osierocił teraz Real Madryt, no to jednak trzeba powiedzieć, że Eden Hazard musi troszkę bardziej stać się goleadorem i ścinając tego lewego skrzydła do środka, częściej prawdopodobnie będzie musiał myśleć o oddawaniu strzału, ale będzie mu o to o tyle łatwiej, że Karim Benzema jest zawodnikiem fenomenalnie poruszającym się po boisku, nieprawdopodobnie inteligentnym, zostawiającym przestrzeń tam, gdzie ta przestrzeń akurat jest potrzebna dla skrzydłowego, więc wydaje mi się, że jeżeli Eden Hazard ma w Realu Madryt przejść taką ewolucję z mega świetnego skrzydłowego w super skrzydłowego goleadora, idącego troszkę w kierunku Cristiano Ronaldo, choć wiadomo, że on nie stanie się taką dziewiątką, choćby ze względu na swoje warunki fizyczne, to on po prostu trafia do najlepszego środowiska. Mając takiego gościa jak Karim Benzema, który no zawsze zrobi to miejsce Hazardowi, no ja już widzę w głowie tę akcję, to wydaje mi się, że statystyki Edena Hazarda, jeśli chodzi o bramki, będą dużo lepsze w Realu Madryt. I tak jeszcze pod kątem tych ambicji Edena Hazarda znalazłem bardzo, bardzo ciekawy wywiad, w ogóle jeden z najlepszych, jakie czytałem w tym roku, jeśli chodzi o takie merytoryczne wypowiadanie się o piłce, którego udzielił Claude Puel, trener, który doskonale zna Edena Hazarda, trener, który niedawno pracował w Leicester i który porozmawiał z dziennikarzami El País, między innymi o Realu Madryt, o Barcelonie i o wielu innych kwestiach. I chciałbym Wam przytoczyć jeden fragment, ponieważ z tego, a akurat to sprawdziłem, wydaje mi się, że ten wywiad nie był tłumaczony nigdzie w polskich mediach. Mówi Claude Puel. Dałem mu zadebiutować w wieku 16 lat. Grał w rezerwach Lille zaraz za plecami mojego syna Gregoire. Zagrał w meczu towarzyskim z Brugią. Zrobił trik, przyjął piłkę i minął 5 kolejnych rywali. Kiedy wszyscy znajdujący się obok niego zaczęli powątpiewać, zatrzymał się i przytrzymał piłkę. Spojrzał i dał taką asystę, że koledze pozostało tylko wepchnąć piłkę do bramki. Ja z ławki nie widziałem rozwiązania, które on odnalazł, prowadząc piłkę.
Wtedy grał w zbliżony sposób do tego, co pokazuje teraz. Potrafił dryblować, obserwując, co się dzieje dookoła i przewidując, co zrobią pozostali. Nieustannie myśląc o kierunkach podania. Moim zdaniem może się jeszcze rozwinąć, bo lubi podawać, a nie wykańczać akcje. Mógłby stać się goleadorem, bo ma ku temu wszelkie warunki, czerpie jednak większą przyjemność z podawania. Na to samo zwraca uwagę Roberto Martinez, że czy to w drużynie klubowej, czy w reprezentacyjnej Eden Hazard myśli przede wszystkim o drużynie, a nie o sobie. Jak to się zmieni w Realu Madryt? Podejrzewam, że to się zmieni, ponieważ jest to zawodnik niezwykle inteligentny i jeżeli faktycznie, a o tym rozpisują się teraz hiszpańskie media, Zinedine Zidane oczekuje futbolu bardziej takiego wertykalnego, tej gry w pionie, bardzo bezpośredniej, szybkiej, agresywnej, no to Eden Hazard do tego po prostu pasuje i Eden Hazard przede wszystkim strzelający gole. I myślę, że to będzie ta największa zmiana, jaką ujrzymy u Belga właśnie na Santiago Bernabeu. I właśnie pod kątem jeszcze tej charakterystyki Edena Hazarda jedno ciekawe zdanie z wywiadu z Roberto Martinezem, też bodaj w El País. Martinez mówi tak: to jest zawodnik, którego bardzo trudno jest znaleźć, ponieważ bazuje na talencie indywidualnym, który jest niesamowity, ale ten talent jest eksponowany w drużynie, co daje mu przewagę nad innymi zawodnikami. Dlatego też Roberto Martinez uważa, że Eden Hazard powinien być rozpatrywany jako zawodnik na poziomie Neymara i Kyliana Mbappé, bo w przeciwnym razie pewnie byłby niedoceniany. I na koniec kilka statystyk, kilka ciekawych liczb odnośnie do Edena Hazarda. Od sezonu 2012-2013 najwięcej prób dryblingów i udanych dryblingów, a także był najczęściej faulowanym zawodnikiem w Premier League. Eden Hazard miał udział w 49% bramek Chelsea w tym sezonie Premier League. Żadna drużyna w angielskiej ekstraklasie nie była tak uzależniona od jednego zawodnika jak Chelsea od Belga. Biorąc pod uwagę liczbę bramek i asyst, Chelsea była drużyną najbardziej uzależnioną od jednego zawodnika w angielskiej ekstraklasie od ostatniego sezonu. Eden Hazard bił rekordy, jeśli chodzi o dryblingi, jeśli chodzi o próby dryblingów, jeśli chodzi o to, ile razy był faulowany, jeśli chodzi przede wszystkim właśnie o taką odwagę w grze, a także akcje stwarzane z otwartej gry. Ale José Mourinho zwrócił uwagę na to, że jeżeli ten piłkarz chce się jeszcze bardziej rozwijać, to musi po prostu myśleć o tytułach, a takie powinien na dłuższą metę zagwarantować mu jednak Real Madryt. Wiadomo, że ten ostatni sezon zupełnie na to nie wskazuje, natomiast biorąc pod uwagę, że mamy połowę czerwca i że Florentino Perez działa po prostu z niesamowitym rozmachem, że w zasadzie jeszcze dobrze sezon się nie zakończył, a już był zakontraktowany Eder Militao, że dochodzi Luka Jovic, że ogłoszono wreszcie Edena Hazarda, że przychodzi Ferland Mendy, co akurat dla mnie jest Powiedzmy dość zaskakujące, ponieważ ja wierzyłem jednak w Sergio Reguilona. Wydaje mi się, że trochę ten zawodnik jest niesprawiedliwie traktowany, ale to zostawiam, bo Ferland Mendy także ma potencjał gigantyczny, więc to może okazać się dobrym ruchem koniec końców, a Reguilon pewnie ogra się gdzie indziej. Natomiast biorąc pod uwagę to wszystko, co dzieje się w Realu Madryt, tę szybkość reakcji, to wszystko jednak świadczy o tym, że Florentino Perez już kolejnego sezonu absolutnie nie ma prawa traktować jako okresu przejściowego, bo wiecie, że taka była moja teoria właśnie pod kątem tego ostatniego sezonu, że Florentino Perez jako człowiek ściągający nie Galacticos, ponieważ Eden Hazard jest pierwszym Galactico od czasów Jamesa Rodrigueza, czyli od Mistrzostw Świata w Brazylii w 2014 roku, tylko jednak opierający się na młodych zawodnikach, musiał nastawić się na to, że po tym bardzo takim grubym okresie, jeśli chodzi o trofea, musi przyjść okres chudy, kiedy tych pucharów zabraknie i kiedy trzeba będzie powoli wprowadzać młodych zawodników, bądź ze starszymi piłkarzami się żegnać. Sam jestem ciekaw tego, co jeszcze wydarzy się w Realu Madryt w najbliższych dniach, ponieważ wydaje mi się, że tak jak powiedziałem, do tej pory dla mnie Eden Hazard to jest transfer tego okienka, natomiast wydaje mi się, że jakaś jedna bombka może tutaj jeszcze się pojawić i że trafi do Realu Madryt jeszcze jedno bardzo duże nazwisko. Wiadomo, że jeśli chodzi o tych piłkarzy ofensywnych z PSG, każdy chce się tak naprawdę chyba ewakuować. Takie odnoszę wrażenie, czytając wypowiedzi Neymara czy Kyliana Mbappé. O Cavani mówi się w kontekście Atletico, natomiast wydaje mi się, że będzie się działo jeszcze bardzo dużo, także po odejściu Griezmanna z Atletico do Barcelony, co już władze Atletico, przepraszam, w osobie Gila Marina potwierdziły, więc wydaje mi się, że to jeszcze nie jest koniec, natomiast ten Real Madryt w następnym sezonie jawi mi się jako zespół bardzo ciekawy i tak jak wielokrotnie mówiłem o tym, że po odejściu Cristiano Ronaldo zabrakło tych kilkudziesięciu goli, że wtedy Benzema miał na siebie wziąć powiedzmy 10 bramek, że Bale miał 10 bramek wziąć, że Asensio i tak dalej, i tak dalej. Takie teorie były bardzo często ogłoszone i bardzo popularne w Hiszpanii. Tak wydaje mi się, że o ile Benzema faktycznie troszkę tych, mówiąc w cudzysłowie, bramek od Cristiano zabrał, tak teraz zawodnikiem, od którego należy oczekiwać, nie że weźmie, że strzeli 10 goli więcej niż należy oczekiwać od skrzydłowego, tylko po prostu, że to będzie facet, który wjedzie do tego Realu Madryt, strzeli 35 bramek i zaliczy 20 asyst. Tego należy po prostu od niego oczekiwać, bo będzie miał pełne warunki ku temu, żeby się rozwijać i tak jak mówię, dla mnie największa zmiana pod kątem tej indywidualnej gry Edena Hazarda w Realu Madryt to będzie to, że ten zawodnik stanie się goleadorem. Tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to wtedy ten transfer będzie jednak wiązał się z pewnym rozczarowaniem, natomiast biorąc pod uwagę, z jak fantastycznym piłkarzem mamy tutaj do czynienia, wydaje mi się, że on cały czas ma jednak pewien margines rozwoju i to osiągnie w Realu Madryt. To by było tyle, jeśli chodzi o Edena Hazarda. Przedstawiłem Wam mniej więcej, jak ja widzę ten Real w kolejnym sezonie, jak widzę przede wszystkim tę zmianę Edena Hazarda, a także ewentualne zmiany W samym zespole królewskich Zinedine Zidane też zapowiadał pewne modyfikacje taktyczne, więc pewnie wielokrotnie zdarzy się coś takiego, kiedy zobaczymy Real grający z dwoma napastnikami, z Benzemą i Jovicem, albo z Hazardem grającym na dziesiątce. Może nawet zdarzy się coś takiego, że Hazard wyjdzie jako fałszywa dziewiątka, chociaż akurat na to bym się nie nastawiał. A teraz przy okazji chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić. Są co prawda wakacje, ale pojedyncze mecze także mamy do komentowania. Niedziela, Canal Plus Sport, godzina 18:55. Albacete Mallorca. Słyszymy się przy playoffie o awans do Primera Division i to nie jest ostatni mecz, który będę komentował w trakcie tej przerwy między sezonami, tak więc już teraz Was serdecznie zapraszam i bardzo dziękuję za uwagę, za komentarze i za łapki w górę.